Pa! Pa!
Farma nic, przypomnę, że rysujemy aligatora.
Hej, tu panda! Dziś narysujemy aligatora. Przyda się mój uśmiechnięty piórnik kształtów. No to zaczynamy. Weźmiemy elipsę. To będzie nos aligatora. Teraz kropka. To oczywiście dziurka do nosa. Sięgniemy po linię prostą. Będzie bardzo długa. To dolna część ciała aligatora. Przypomnę tylko, że aligator to kuzyn krokodyla. Zakończymy ją łukiem. W tym miejscu powstanie ogon. Kolejnym łukiem z przodu skończymy jego głowę. Mam nadzieję, że się uda. Hm. Hmm, hmm, hmm. Dalej użyjemy długiego łuku.
Co to za zwierzę? To pies?
To będzie górna część ciała aligatora, czyli jego plecy.
Nie!
Połączymy ją z dolnym łukiem i w taki sposób powstanie ogon. Wyszło bardzo dobrze.
To rekin? Nie!
Teraz czas na łapy. Cały czas zostaniemy przy łukach.
To słoń?
Na początku powstaną te z przodu.
Nie!
<laughs> O to mi właśnie chodziło. <laughs> Hmm.
To aligator!
I dalej tylne łapy.
Tak, to jest aligator.
Świetnie!
Aligatory to ssaki.
Sięgniemy po linię łamaną. Dzięki niej powstaną pazury. Oprócz tego, że aligatory mają spiczaste zęby, to jeszcze dodatkowo są wyposażone w bardzo ostre pazury.
O!
Teraz łuk. Wykorzystamy go do narysowania paszczy oraz dolnej części brzucha. Brzuch aligatora ma jaśniejszy kolor niż pozostała część ciała. Czasami znajdują się na niej pasy. Dzięki liniom prostym właśnie je narysujemy. <laughs> Hmm, muszę się zastanowić.
Hmm.
Już wiem! Sięgniemy po łuk i linię prostą. W taki sposób powstaną oczy. Górna część oka pierwszego. Dobrze. Teraz dół. Tak, udało się! I jeszcze drugie oko. Świetnie! Musimy wziąć linię łamaną. Na początku przyda nam się do narysowania zębów. Hmm, będą bardzo ostre. Teraz wzdłuż górnej części ciała umieścimy łuski, które są zakończone ostrymi końcami.
Ojej! Dobrze, że...
Wyglądają bardzo groźnie. Aligatory są gadami, podobnie jak krokodyle, żółwie i węże. Są to bardzo groźne i drapieżne zwierzęta. Z pewnością nie można ich oswoić.
Rysujemy jeszcze ostatnie kształty. Bardzo dobrze! Cały groźny aligator narysowany!
Aligator!
Mam nadzieję, że zwierzęta na waszych rysunkach będą mniej groźne. Kiedy wasze prace będą gotowe, to pokolorujcie je i poproście rodziców, żeby wysłali je do nas przez stronę w w w kropka for fun kids kropka p l.
Whee!
Pokażemy je na ekranie telewizora.
Siedemnaście. Dziwne pytania o dinozaury.
Choć o życiu dinozaurów wiemy.
Dlaczego marchewka na wiadra? Za chwilę. Aligator! Aligatory.